Przepyszny gulasz wołowy z kaszą gryczaną. Pęczak. Nie podjadłam. To jest już drugi dzień z rzędu, kiedy nie podjadłam nawet okruszka, nawet jednego ziarenka. Jestem z siebie dumna. Tutaj jeszcze robi się chleb, więc tym bardziej będę musiała się powstrzymać, bo to jest chleb z czosnkiem niedźwiedzim, który uwielbiam. I będę musiała się niestety powstrzymywać. To trudne, to jest bardzo trudne. Hej, hej! Drugi dzień z ostatnich 6 tygodni diety, tej ścisłej, tej rygorystycznej. Jak się czuję? Po wczorajszym pilnowaniu się, żeby nic nie podjadać, dzisiaj jest mi bardzo ciężko, zresztą widzieliście. Ostatecznie się poddałam i zjadłam pół kromki chleba na zakwasie, ponieważ piekę go sama i powiedzmy, że od roku się uczę go piec. Kombinuję, robię różne wariacje i muszę go skosztować, żeby wiedzieć, co zrobić na przyszłość. Czy dodać więcej mąki, mniej wody, czy nie używać nigdy więcej tej przyprawy. Ja wiem, mogę przecież spytać się mojego chłopaka, jak mu smakuje, ale on zawsze marudzi na kombinowane <laughs> chleby. Pod tym względem jest nieobiektywny. I takie rzeczy muszę sprawdzić sama. Gulaszu nie tknęłam. Słowo harcerza. Nigdy nie byłam harcerzem, ale gulaszu nie tknęłam. Nic oprócz tej połowy kromki chleba nie podjadłam. Więc powiedzmy, że moja umowa motywacyjna właśnie <laughs> jeden dzień padł, powiedzmy, ale tam jest zabezpieczenie, że od 8 do 10 to jest dobrze. Więc mogę sobie pozwolić już tylko na jedną wpadkę. Raczej. Ewentualnie na dwie, ale nie będę piekła chleba przez najbliższy <laughs> tydzień, więc mogę liczyć na to, że mnie akurat chleb nie będzie mnie kusił, tylko wszystko inne. Ale będę starała się tego nie jeść. Tak poza tym to w porządku jest. Jakoś przyzwyczaiłam się już do tej diety. Udało mi się zapanować nad stanem zapalnym. Teraz tylko musi mi się to wszystko pogoić. Stosuję taką moją terapię propolisową. Maść propolisowa bardzo dobrze działa na stany zapalne właśnie. Co prawda poprawiam to tridermem, ale takie pierwsze załagodzenie, żebym ja nie chciała się dotykać, bo tam jak mnie bolało, to się dotykałam i no, siłą rzeczy robiłam sobie krzywdę.
To przynajmniej ten propolis tak załagadza, robi taką warstwę woskową, która nie dość, że niweluje stan zapalny, to jeszcze ja nie czuję tego wszystkiego na swojej twarzy. Nawet czuję się tak, jakbym nic nie miała na niej. Więc troszeczkę się tym ratuję. Myślę, że pomału się uspokaja okres, aczkolwiek ciągle coś tam się dzieje. Do ginekologa i tak się umówię i tak. Będę musiała z nim pogadać właśnie na temat tracenia masy ciała, a antykoncepcją, bo najwyraźniej jak straciłam na wadze w dosyć szybkim tempie, to moje ciało, hormony musiały sobie nie do końca z tym poradzić, albo uznały, że takie rozwiązanie będzie najlepsze. Muszę iść i pogadać. Na szczęście mam dobrego lekarza i mogę mu ufać. W sumie to wszystko. Dzisiaj mam zrobić sobie jogę rozciągającą i zrobię ją oczywiście już niedługo. Być może w trakcie renderowania tego filmu, bo tak będzie najwygodniej. Do następnego.